Witajcie. Piękne okoliczności zachęciły mnie do przeniesienia tego piękna na teren swojej działki. Postanowiłam ni mniej, ni więcej, tylko zasiać u siebie grzybnię. Próbowałam już kiedyś z grzybnią borowika. Czekam nadal na efekty. Ponoć dwa trzy lata może trwać przyjęcie się takich grzybni. Spróbujemy teraz z kurką i podgrzybkiem. Słuchajcie, znalazłam nakrętkę od poziomowania wysokości kosiarki. Kosiarki już nie mam, nakrętka się znalazła. <laughs> A z grzybnią jest tak, że trzeba wybrać kilka miejsc, poluzować glebę, troszkę ją uszlachetnić próchniczą, lepszą glebą, wymieszaną z grzybnią. Wysiać, dobrze zwilżyć kilka razy. No, warto jest oznaczyć, żeby sobie potem tego terenu nie rozjechać przy następnym koszeniu. No i czekać. Do trzech lat grzybnia może się uaktywnić. Ale pomyślcie, jaki to byłby świetny pomysł na poranne śniadanie. Budzisz się, masz taki kaprys, a może by tak jajeczniczka na kurkach. Wychodzisz do ogródka, a tu całe pole kurek. Kosisz, przynosisz do kuchni, rzucasz na patelenkę, na to jajeczka i śniadanko gotowe. A póki co zobaczcie, co, no, czym moja ziemia darzy przede wszystkim. Tutaj drucik, tam gwoździk, ale pozbędziemy się tego. Poszukuję jeszcze srebrnego pierścionka od kompletu, dwóch łyżeczek i pilnika. O tym wiem, że jest gdzieś tutaj w glebie i prędzej czy później ja to odzyskam. Kolejna nakrętka, tym razem od poziomowania wysokości uchwytów od kosiarki. Stara, radziecka kosiarka. Jeszcze czasami jej używam w mniej sprzyjającym terenie. Czytaj okolice kamiennej, kamiennego podjazdu. Ma tak silne wibracje, że co jakiś czas odkręcają się te nakrętki. I było tak do czasu, dopóki po zgubieniu ostatniej nie zastosowałam stałego złącza. A tutaj wyszła chyba koninka. Taka nabijka od uprzęży. Tak ja bym ją rozpoznawała, bo nie kojarzę, czym mogłaby ta, ten przedmiot być.
No to ruszymy z wysiewem grzybni. Ahoj!